21 maja rozpocznie się nabór do nowego rodzaju służby w wojsku, dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Kandydat do wstąpienia w szeregi Wojska Polskiego będzie miał do wyboru trzy rodzaje służby wojskowej: zawodową, terytorialną oraz dobrowolną zasadniczą służbę wojskową.
Służba przygotowawcza zostanie zastąpiona dobrowolną zasadniczą służbą wojskową. I już w tą sobotę, 21 maja, na terenie Polski ruszy wielka kampania Wstąp do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Będzie można spotkać na piknikach wojskowych mobilne punkty rekrutacyjne. W województwie dolnośląskim odbędą się dwa wielkie pikniki w Oleśnicy na Placu Zwycięstwa i w Złotoryi na Rynku oraz trzy mobilne punkty rekrutacyjne we Wrocławiu na ulicy Oławskiej, w Głogowie na Rynku oraz tutaj niedaleko w Polanicy Zdroju podczas festynu na zdrowie. Będziemy obecni na każdym z tych pikników. Zainteresowani dobrowolną zasadniczą służbą wojskową będą mogli zapoznać się z czasem trwania takiej dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, z warunkami, jakie trzeba spełnić, aby się do tej służby dostać, z procesem rekrutacyjnym. W każdym z mobilnych punktów rekrutacyjnych będzie można wypełnić wniosek, złożyć wniosek i wojskowe centra rekrutacji przystąpią do procedowania złożonych wniosków, tak aby można było powołać decyzją administracyjną kandydata do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Tutaj należy wspomnieć, że ta dobrowolna zasadnicza służba wojskowa będzie składała się z dwóch etapów. Pierwszy etap 28-dniowy. Jest to szkolenie podstawowe, również zakończone przysięgą. Kolejny etap 11 miesięcy w wybranej dowolnej jednostce Wojska Polskiego, szkolenie specjalistyczne.
Po 4 tygodniach intensywnego szkolenia w 22. Karpackim Batalionie Piechoty Górskiej elewi złożyli uroczystą przysięgę wojskową.
Byliśmy świadkami przysięgi ostatniego turnusu służby przygotowawczej, który był realizowany na terenie 22. Batalionu Piechoty Górskiej. Coś się kończy, coś się zaczyna. Obowiązuje nas teraz ustawa o obronie ojczyzny, która zmieniła formy czynnej służby wojskowej. Służba przygotowawcza odchodzi już do historii, przed nami będą kolejne wyzwania, ale oddajmy głos w tej chwili bohaterom dzisiejszego święta, czyli przysięgi żołnierza Wojska Polskiego, która na zawsze pozostaje w pamięci każdego, który taką przysięgę składał.
Szkolenie w Kłodzku bardzo mi się podobało. Pomimo tego, że mieliśmy bardzo krótki czas na szkolenie, było tylko 28 dni, jednak zostało w pełni zrealizowane również tu pod względem merytorycznym i przygotowania. Naprawdę jest świetnie wykwalifikowana kadra, super, super to jest atmosfera, również sprowadzenie dyscypliny, która była na bieżąco realizowana, zajęcia taktyczne też na najwyższym poziomie, gdzie w tym krótkim czasie naprawdę można było się bardzo dużo nauczyć i tego się nauczyliśmy.
Szkolenie w batalionie bardzo mi się podobało, choć mieliśmy bardzo mało czasu na nie, bo tylko jedyne 28 dni.
Więc bardzo dużo rzeczy musieliśmy robić jednego dnia, od rana do nocy. Było ciężko, ale bardzo mi się podobało. Wydaje mi się, że bardzo dużo się nauczyłem.
Swoją przyszłość zdecydowanie wiążę ze służbą w wojsku. Właśnie tutaj po tym szkoleniu, ostatnim naszym już szkoleniu, tym 28-dniowym, zostałam tylko utwierdzona w przekonaniu, że warto się poświęcić i naprawdę można się rozwijać, nie tylko tutaj pod względem zawodowym, ale również i tutaj pod względem osobowości, więc polecam.
Od zawsze mi się marzyło być w wojsku, od zawsze mi się marzyło nosić mundur żołnierza polskiego i tylko to szkolenie przekonało mnie w tym, że dobrze myślałem, że chcę to robić.
Zapraszamy w najbliższą sobotę do Polanicy Zdroju, gdzie w czasie sportowego wydarzenia na zdrowie będzie stacjonował mobilny punkt rekrutacyjny.